Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, w którym może uda mi się w końcu dotrzeć do Novigradu. O, tam już w oddali się światła świecą w mieście. I będę płynął w sumie do Triss, czyli to będzie pierwsze spotkanie z Triss w Wiedźminie trzy. Wcześniej jeszcze się z nią nie widziałem. Nawet w sumie będąc w Kaer Morhen się widzieliśmy z Yennefer, ale nie z Triss. Czyli zobaczymy, czy save'y z pierwszej i drugiej części jednak się przeniosły i wszystkie decyzje podjęte wcześniej zapisały się. Sam jestem w sumie ciekaw, nigdy wcześniej nie grałem w Wiedźmina trzy z przeniesionymi save'ami z pierwszej i drugiej części, także może być ciekawie. I też będzie to na pewno coś nowego dla mnie. Ok, jeszcze szybki rzut oka w ogóle na mapę, jak to wygląda sytuacja. Wiatrak Lucjana. Bramy chwały, ok, tutaj ile mam znaków zapytania? Ten jeden cały czas jest do odkrycia. No dobra, wydaje mi się, że w sumie w pierwszej kolejności powinienem udać się do schowka. Czyli tak czy siak będę w Novigradzie, gdzie czekają na mnie w sumie trzy tablice aż ogłoszeniowe. Także dobra, lecimy. No, pierwsza wizyta w Novigradzie w Wiedźmin trzy tej serii. Nowy znacznik. Chata drwali. Okej, dobra, to podejrzewam, że może mieć związek z jakimś zadaniem. Tu już widzę mury Novigradu. Jakieś brzuski, wilki na piątym poziomie, czyli żadne wyzwanie. Okej, czyli mamy znaczniki w sumie do każdej bramy. Zejdę sobie, żeby na płotce tam nie wpaść. No i zobaczymy zaludnione miejsca. Kiedy znajdziesz się na terenie zamieszkałym przez ludzi, czyli w mieście, wiosce lub obozowisku, tłok spowoduje, że maksymalna prędkość poruszania się, którą możesz osiągnąć, będzie ograniczona. No dobra, o ćpun.
Tak plączesz, co? Ludzi uczciwych to Wiedźmini wszyscy
Czyli to jest jakaś taka niezaciekawa dzielnica pewnie.
Jak do studni.
A co tu się dzieje?
Ta dama ma chyba dość waszego towarzystwa.
Dama? Jaka dama? Nie widzisz jej uchów? Toć to elfka, a elfy wiadomo, zawsze coś knują.
Nic nie knuję, przysięgam, idę tylko po wodę.
A w co ją nabierzesz? Gdzie masz wiadro, he?
Czemu nie powiesz prawdy?
Jak to czemu? Bo to nie ludź, a one kłamstwo we krwi mają.
Niech cię nie zwiedzie jej gładka buźka, Wiedźminie. Z wierzchu elfy są piękne jak obrazek, a w środku plugastwo najgorsze. Tfu!
Zostawcie ją.
A jakim prawem chcesz nam rozkazy dawać, co?
Chodź, Radko, bo dla Wiedźmina zabić to jak okiem mrugnąć.
Czyli rozumiem, że tym razem mi się upiekło.
Możesz odetchnąć. Już po wszystkim.
Po wszystkim? Może dla ciebie. Pójdziesz sobie, a ja tu zostanę. I oni też.
Piękne podziękowanie. Prawdę mówią, że powinniśmy się od starszych ludów uczyć manier.
A czego oczekiwałeś? Zapłaty? Że padnę ci w ramiona albo od razu rozłożę przed tobą nogi? Idź już, Wadgern, i zapamiętaj, nie chcemy twojej litości.
Ale niewdzięczna.
Powoli.
Dobra, idźmy do tego, do skrytki w sumie. O, tu jeszcze u Kowala jest jakieś zadanko. Czy ja słyszę muzyczkę z gwinta?
Tak, pięknisiu?
Dobra, to nie ma nic dla mnie, ale gdzie jest wejście do tego Kowala, to ja w sumie nie wiem. Tu jest zamknięte. Tu jest chyba tył, dobra, czyli muszę iść od przodu. Hattori.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze czterdzieści cali.
Czterdzieści i pół, ale i tak jestem pod wrażeniem. Fachowiec widzę.
Jestem Abe Hattori, były mistrz miecznictwa, obecnie garmarzu.
Geralt z Rivii.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
E, nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
O, i robi się ciekawiej od razu.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
Kim jest ten Ernst van Horn?
Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów.
Innych?
Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem.
Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył.
Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Novigradzie mało kto się porywa na Tasaka.
Chyba będę musiał zabić Tasaka.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że...
Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony. Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
Rozumiem, że to ktoś ważny w podziemiu.
Tak, a dodatkowo skłócony z Tasakiem, który popiera Van Horna. Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie, nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
No raczej. Jednak się wmieszamy
Zgadzam się. Ustaw nam spotkanie.
Doskonale.
w sprawy podziemne.
Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.
Okej, miecze i pierogi. Na który to jest w ogóle poziom zadania? Bo coś mi się wydaje, że to może być nie mój poziom. Miecze i pierogi. dwudziesty czwarty. Nie, to jeszcze nie jest mój poziom, dobra. To idziemy zgodnie z tym, co sobie tam zaznaczyłem wcześniej.
Hej, przystojniaku.
Witam oficera czarownicy pana sędziego.
Okej, jest też... Czy tu jest jakiś kupiec, który by zagrał w gwintę?
Dalej pójdzie, dostaniecie ode mnie zniżki na abonament. Dowiadywać dziwolągi. W normalnym burdelu baby z trzema cycami.
Dobra, to jest chyba... Tu nie ma chyba przejścia, dobra, czyli sobie daruję. Okej.
Też chciałbyś zarobić, co?
Okej, a czy tu nie będzie spotkanie z Jaskrem? Coś mi się tak wydaje, że to będzie jakiś w sumie bar. A teraz to wygląda jak jakieś obozowisko dla bezdomnych. No, ale dobra, zobaczmy, co my w schowku mamy. O, chyba nie ma sensu, żeby coś w ogóle przechowywać. Okej, dobra. Czyli nie ma sensu w sumie, chociaż to jest unikat. Co ja też teraz mam? Trofeum z mglaka. No to te trofea też będę mógł w sumie posprzedawać, skoro ich nie używam, a mi tylko zajmują miejsce. Dobra, to idziemy do Triss. Człowiek króla żebraków. To trzeba uważać w Novigradzie w sumie, na kogo się miecz podnosi, bo nie wiadomo, na kogo można trafić. Tu wszyscy są ze sobą skłóceni. Także wolałbym uniknąć jakichś tam na początek przynajmniej konfliktów.
Idziesz na egzekucję?
Także idziemy teraz
Potwora, co przybrał ludzką postać.
do Triss.
Nie tylko potwora, spalą też czarownicę.
A to co, kaznodzieja jakiś?
Masz odwagę powtórzyć te oszczerstwa, patrząc mi w oczy?
A pewnie! Jesteś mutant, odmieniec, bezużyteczny relikt starych czasów, który trzeba spalić jak uschłą gałąź!
Ilu ludzi uratowałeś przed śmiercią? Przed Bruksą? Leszym?
To nie ma nic.
Zadałem ci pytanie. Ilu? Niech to wam da do myślenia.
W gębie to nasz kaznodzieja mocny, ale huknąć na niego to już ogon kuli. Chodźcie, ludzie.
No i prawidłowo. Co, on będzie miał jeszcze coś do nas, czy nie? Nie, dobra, to lećmy dalej do Triss. Tu też jest gdzieś bank w sumie, gdzie będę mógł... Jest znacznik i jest tablica ogłoszeniowa. Dobra, zobaczmy. O, są zlecenia wiedźmińskie, ok. To jest serce z kamienia. Dostawa prosa. W najbliższy wtorek w magazynach przy rynku spodziewana jest dostawa kaedweńskiego prosa. Sprzedaż wyłącznie hurtowa. Obwieszczenie względem przedmiotów magicznych. Obwieszcza się, co następuje. Produkcja, posiadanie bądź sprzedaż jakichkolwiek przedmiotów magicznych. Egzempli gratia, amulety mające, mające szczęście, jakoby przynosić eliksiry, chuć intensyfikująca laleczki do rzucania klątw na cudze podobieństwo zrobione jest zabronione i z największą surowością karane będzie. Jego ekscelencja Cyrus Engelkind Hemmelfart, hierarcha Wiecznego Ognia. Czyli znowu się przewija wątek Wiecznego Ognia. Zlecenie Nawiedzony dom. Poszukuje się Wiedźmina z nienaganną reputacją, udokumentowana osiągnięcia i pisemne referencje mile widziane, który podejmie się przeczesania nowo nabytej podmiejskiej posiadłości hrabiego Kurta Dysarta w celu znalezienia i przepędzenia lub zabicia nawiedzającej go istoty. Wysoka nagroda gwarantowana. Z poważaniem Kurt Dysart z nadania król Foltesta, z nadania króla Foltesta, hrabia Anhor. W Zimorodku. Zimorodek to jest ten... Czy Zimorodek to nie był ten dom publiczny, czy coś takiego? Zlecenie na chochliki. W imieniu Gildii Kupieckiej ogłaszam, co następuje. Na targu przy bramie grasuje wyjątkowo bezczelna bestia, chochlikiem zwana, choć dla ludzi niegroźny potwór ten powoduje straty wielkie i niepowetowane. Śmiałek, który chochlika wytropi i ubije, otrzyma wysoką nagrodę, którą od podatku odliczyć może, zgodnie z rozporządzeniem czcigodnych rajców numer. No, numer sto dwadzieścia tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden, łamane na C, łamane na siedem, łamane na dziesięć. Nie zwlekajcie z udzieleniem pomocy, zacni ludzie, drobny handel jest podstawą zdrowej gospodarki, przeto do, dobrobyt kupców leży też i w waszym najlepszym interesie.
Okej, walka na pięści. Każdy zainteresowany pojedynkami na pięści znajdzie w naszym mieście godnych przeciwników. Chętnych do wykazania się siłą, sprytem i wytrzymałością zapraszamy w szranki. Przeciwnicy, z którymi można się mierzyć, są aż nader zacni. Są wśród nich Georg Georgius zwany Kafarem, Archibald O'Neill, kapitan żelazny Mortimer oraz kra krawiec Durden. Durden czy Darden? Ten z podziemnego kręgu to był chyba Tyler Durden. Coś tak mi się kojarzy. Pewnie to jakieś nawiązanie do tego. Zlecenie potwór z okrawków. A zarządzeniem Rady Miejskiej numer tysiąc czterysta osiem D Z sto osiemdziesiąt pięć wyznacza się nagrodę za ubicie potwora, który po zmroku grasuje w dzielnicy Okrawki i morduje ludzi. Za dowód na zabicie potwora uważa się tylko i wyłącznie trofeum z potwora. Jednocześnie informujemy, że żadne poświadczenie świadków, ciotek, kuzynów ani innych osób spokrewnionych bądź nie, nie będzie brane pod uwagę jako dowody. Po więcej informacji i lub po odbiór nagrody należy zgłosić się do nadzorcy dzielnicy Okrawki, Lund. Zobaczmy, jak to się z-, zmieniła sytuacja, jeżeli chodzi o znaki zapytania. Pojawiły się cztery nowe, z czego jeden jest na terenie Novigradu. Dwa są tutaj, trzeci, czwarty jest tutaj w sumie. Dobra, a jak sytuacja z zadaniami wygląda teraz? Po nitce do kłębka, porozmawiaj z zarządcą slumsów. Okej, to będzie po nitce do kłęba, kłębka coś ciekawego. Nieuchwytny złodziejaszek to też będzie coś ciekawego. I w sumie w moim zasięgu cały czas. Dobra, Triss poczeka w sumie. Albo i nie poczeka. Bo to jest na jedenasty poziom, a Triss jest na dziesiąty.
Podstępny Doppler podszywa się pod dowódcę straży!
Ale najpierw trzeba walnąć sobie partyjkę w gwinta.
Zgraja szarlatanów, wieszczów i wiedźm! Czyha na waszą czystość i na wasz dobrobyt! Czas z tym skończyć!
Miś jest Geralt z Rivii, zwany Białym Wilkiem?
Czas wyzbyć się zła!
Rzeźnik z Blaviken?
Czy wyrzekacie się zła?
Wystarczy Geralt z Rivii. O co chodzi?
Kilka lat temu taki jeden zapłacił mi, żebym przechował dla ciebie książkę.
Czy wyrzekacie się zła?
Mówił, że kiedyś tu przyjdziesz.
Kto to był?
Nie przedstawił się, ale książka ma czerwoną okładkę, to pamiętam.
Niechaj więc święty płomień wiecznego ognia dopełni dzieła oczyszczenia.
Na pewno jej nie sprzedałem.
No dobrze, poszukam jej.
Jak walczyć z plugastwem, które potrafi przybierać różne postaci?
A może resztę książek też byś przejrzał?
Nikt nie może być pewny brata swego i ojca swego, ani
Okej, zobaczmy, co ma za książki.
Chętnie obejrzę inne książki.
swojej połowicy.
Fauny przed północy. Kurde, tekst został już przeczytany. O bazyliszkach i króliszkach. Cudowny świat insektoidów. Golem albo niewier- najwierniejszy sługa. Bestie. Dobra, chyba nic teraz nie będę od niego kupował. Dużo pewnie będę też mógł sprzedać w sumie. U niego albo znaleźć. Znajomy z dawnych czasów. Znajdź książkę z czerwoną okładką za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Wesołe przygody Muriel, pięknej łotrzycy.
Wesołe przygody Muriel, pięknej łotrzycy, uciesznymi rycinami opatrzone.
A zdarzyły się kiedy, zdarzyło się kiedyś, że Muriel odbywała samotwór z nianią podróż do ciotki w Mariborze. Droga wypadała przez puszczę, a w owym czasie lasy były pełne hultajstwa. Złą sławą cieszyła się banda Flynna Szelmy, z którą nie mogli się uporać ludzie króla. Zły los sprawił, że bandyci napadli na powóz Muriel. Niania była stara, ślepa i głucha. Nie obudził jej huk obalonego na trakt drzewa, ani rwetes walki bandytów z żołnierzami. Gdy drzwi powozu odpadły z hukiem, wyrwane silnymi ramionami Flynna, i gdy stanął w nich szelma, Muriel zdana była tylko na siebie. Tylko bądź grzeczna, Milusiu, powiedziała przez sen stara niania słowom starej niani. Nie miało stać się zadość. Krótka opowieść. Szukamy dalej książki z czerwoną okładką. Co za znajomy ją zostawił w sumie?
Nasz wspaniały Novigrad, perła wśród miast, ostoja wiecznego ognia. Ale oto ciemność podnosi swój plugawy łeb.
Czyraki, jak leczyć? Studium naukowe z przyżeganiem.
Podstępny Doppler podszywa się pod dowódcę straży.
Czyraki jak leczyć. Studium naukowe z przyżeganiem.
Zgraja szarlatanów, wieszczków i wiedźm czyha na waszą czystość i na wasz dobrobyt.
Czyraki, jak, czyrak jaki jest, każdy widzi, prócz tego, że kala lica, jest on widomą oznaką i siedliskiem choroby. Jeśli ktoś, jeśli kto słabuje na płuca, serca albo gaba go insza Franca, łacno może się pozbyć utrapienia, rżnąc i przyżegając czyraka. Do rżnięcia zasiąść trzeba z nożem ostrym, który pierwej trzeba dać psu do wylizania, albowiem psi język cudownie zasklepia rany, czego dowodzi porzekadło goi się jak na psie. Rżnąć trzeba śmiało, jakoby się gomułkę sera rżnęło, a potem przyrzekać trza sztabą rozpaloną w ogniu. Na krzyki zważać nie lza. Ropę, posokę i insze humory zebrać trza do miski i wylać do dołu, a dół zasypać, co by choróbsko nie wróciło. Czyli jakieś takie zabobonne sposoby starodawne. Dobra, to na pewno nie jest książka
Czas z tym skończyć! Czas wyzbyć się zła!
z czerwoną okładką.
Czy wyrzekacie się zła?
Mój manifest. Życie Jakuba de Aldersberga.
Czy wyrzekacie się zła?
Mój manifest.
Pewnie tak. W środku jest jakiś list.
Przyczyny, dla których Jakub de Aldersberg został wybrany wielkim mistrzem, pozostają tajemnicą. Zakon Białej Róży przechodził w tamtych czasach kryzys i chylił się ku upadkowi, więc można spodziewać się, że bracia oczekiwali na jego czele człowieka zdecy- zdec- zdecydowanego z wyrazistą wizją. De Aldersberg był właśnie kimś takim. Jedną z jego pierwszych decyzji była zmiana nazwy bractwa na Zakon Płonącej Róży. Najbardziej zastanawiające jest jednak, że zakonnicy oraz sam król zdecydowali się zaufać człowiekowi znikąd. Mówiono, że był włóczęgą, wędrownym kaznodzieją, który poruszał tłumy przemowami wymierzonymi w nieludzi. Powiadano, że potrafił czynić cuda i okazywał swoim wiernym wizję zagłady w białym zimnie. Z pewnością był człowiekiem charyzmatycznym, przywiązanym do wpojonych mu zasad, które starał się wpoić innym. Czy rzeczywiście był źródłem, czy faktycznie został obdarzony dzikim talentem magicznym? Tego się nie będziemy pewnie nigdy. Tego nie, nie będziemy pewnie nigdy. Okej.
Niechaj więc święty płomień wiecznego ognia dopełni dzieła oczyszczenia.
Kolejna książka z nieczerw... List od A. Co to jest list od A? O, Wiedźminie, w oceanie możliwości są wydarzenia mniej prawdopodobne i bardziej prawdopodobne. Nie jest łatwo wyłowić te pierwsze, nawet jeśli sięga się umysłem przez czas i przestrzeń. Zostawiam dla ciebie ten list z nadzieją, że jednak natkniesz się na niego, albowiem muszę cię przestrzec. Ludzkość jest zagrożona. Zagłada od białego zimna nie jest rojeniem elfiej wariatki. Być może zdołam cię przekonać osobiście. Jeśli nie, polegam na tym piśmie, które przeczytasz po latach, wiedząc więcej niż w czasach, kiedy się spotkaliśmy. Wiedz, że dla świata nie ma innego ratunku niż przygotować całą ludzkość do zagłady. Stare podania mówią, że dziecię starszej krwi może oddalić niebezpieczeństwo, ale ja próbowałem i zawiodłem. Od tamtego czasu podąża za mną straszliwa zjawa, upiór w koronie, widmo mojej porażki. Byłem wybrańcem, ale wybraniec zawiódł. Cała nadzieja w tobie i twoim bractwie. Gdy nadejdzie czas wilczej zamieci, ludzie zginą, a przeżyją tylko nadludzie. Twoim obowiązkiem jest dać światu nadludzi. Cokolwiek o mnie myślisz, nie zawiedź i jak ja zawiodłem. Kto to był? Dobra, to książek chyba więcej nie zbieram.
Jak walczyć z plugastwem, które potrafi przybierać różne postaci?
Chociaż tu jest jakaś książka z czerwoną okładką, ale jej nie mogę podnieść. O, a to co? O, a to chyba jest egzekucja przed tą biblioteką, czy antykwariatem, do którego wszedłem w ogóle.
Żadne zło nie uchowa się przed świętym ogniem! Święty ogień oświetli je, spali, oczyści! Święty ogień oświetli, spali, oczyści! Oto płomień łaski i miłosierdzia! Ty, odmieńcze, będziesz płonął powoli. Będziesz błagał o śmierć wszystkimi znanymi ci głosami naraz, jak inni z twojego gatunku.
Ja nie zrobiłem nic złego! Nic! Ja tylko chciałem żyć jak wy! Ratujcie, dobrzy ludzie! Proszę!
Na bogi! Patrzcie! To, to Doppler!
A skąd oni to wiedzą? O, jakaś łysa pała już. I już go nie lubię. Taki jakiś wredny spyska był.
Mam nadzieję, że Dudu nie dał się złapać.
Ale Menge to trochę chyba od, od doktora Menge. Taka dosyć dziwna postać historyczna. Kierunek Skellige, stosy Novigradu. Okej. Okay. Poszukiwania. Mam dwunasty poziom teraz. Zlecenia nieuchwytny złodziejaszek. To sobie wykonam w sumie w kolejnym odcinku, a i będę też stosy Novigradu próbował wykonać.
Nie mów, wieczny ogniu.
Chociaż tu jest tyle aktywności pobocznych w Novigradzie, że to jest masakra. Mamy tutaj tak sprzedawcę, drugiego sprzedawcę, barmana, karczmarza. Trzeba z nim zagrać w gwinta. Tu by wypadało iść do tablicy, tu do drugiej, tu do Triss. Oj, ciężko będzie, ciężko. Ale dobra, o tym będę myślał w sumie w kolejnym odcinku, a w tym dziękuję wam za uwagę. No i widzimy się jutro. Na razie, cześć.